Dzień dobry, ludki, ludziki, z tej strony Bloczuś, dziś ze mną jest Coolphone oraz Kurpiq.
No siema.
I dzisiaj dzięki uprzejmości Coolphone'a, za co bardzo pięknie dziękuję i mam nadzieję, że wy w komentarzach też bardzo pięknie podziękujecie, zagramy sobie w Trackmania 2 Stadium.
No cześć. Tak jest.
Co ty mnie wkopujesz?
Jej!
Ja nic nie wiem.
Dzisiaj film sponsorowany, sponsoruje go Coolphone. <laughs>
Dokładnie.
<laughs> Tak.
Pierwszy live był sponsorowany przez Sprite'a, dzisiaj odcinek sponsorowany przez Coolphone'a.
Coolphone, jak się czujesz jako sponsor Blocza?
Fantastycznie.
<laughs>
Nie wiem, czy jest w ogóle sens
Nie.
sponsorowania takiego kanału, ale...
To nie chodzi o sens sponsorowania tego kanału, wiesz, kogo się nazywa sponsorami, nie?
Nie, znaczy...
O. <laughs>
Jezus.
<laughs> Tak.
Najgorzej. O nie, to trzeba od razu w prawo.
Co?
Trzeba od razu w prawo.
Mhm.
O shit.
Ale wiecie, co jest najlepsze? Wszyscy jak jeden mąż spadli na początku.
O. <laughs> Tak.
Tak.
To jest najlepsza mapa ever. Ale zrobiłem glida.
Goddammit, no dobra, gdzie potem? To myślałem, że nie po tej ramie.
Nie wiem.
Na pewno nie po tej ramie tam trzeba do góry jechać, to na pewno.
To jest 13-sekundowa mapa. Znaczy no, 15. No, ja nawet nie umiem z tego spawna wyjechać, nie wiem.
No mi się raz udało, ale potem pojechałem nie w to, co trzeba i...
Wiesz co, ja ci polecam najpierw w lewo, a potem w prawo, wiesz?
Najpierw w lewo, potem w prawo.
Tak.
To wcale nie jest tak, że ja to robię cały czas, od samego początku, nie?
Dokładnie tak.
Tak? A nie.
No.
Okej. Tu prosto. Okej, to jest...
No, wtedy
O! Choinki, kuźwa.
O, choinka.
masz możliwość ustawienia sobie najlepszego kątu, nie? Przy wyskoku.
Gdzie?
Och, choinka.
A nie, finish now, finish now, finish now. Finish.
Dobra, tylko gdzie jest to finish now teraz?
Na samą górę trzeba wskoczyć i tam jak masz...
To jak?
Oj, ciężko, oj, ciężko. Ale da się. Ja zrobiłem to, ja wskoczyłem tam za pierwszym razem. Przypadkiem.
Właśnie, przypadkiem.
A tu jest dziurka, aha.
No.
Wszystko by było dobrze, gdyby nie to, że jestem ślepy.
Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce.
Byłoby dobrze, gdyby nie to, że jestem daltonistą.
O nie. Tak.
Gdzie wy tu macie dziurkę?
Dobra. Na środku, Bloczu. Jak masz speedery, znaczy ona jest tak lekko na prawo, ale nie za bardzo, bo
Właśnie, że chyba tak nie bardzo na środku właśnie chyba.
A,
Mhm.
się wpieprza w ściankę.
dobra, ja już tam byłem, tylko się ześlizgnąłem.
Mhm.
Gitara.
Najbardziej mnie bawi koleś, który ma minecarta jako pojazd.
Tak.
A to my z nim gramy od samego początku.
<laughs>
O, ja już grałem z nim kiedyś.
A to
<gasps>
No.
jest masa ludzi, którzy mają minecarty.
Tak samo czasem widuję gościa, co jeździ golfem jedynką.
Tak? O, chcę go. Golf 1 najlepsze auto.
No.
To co, na następny raz wszyscy ustawiamy sobie Golfa jedynkę?
Spoko.
A wiesz, że chyba nawet mam ściągniętego? <laughs>
O, obróciło mnie.
Mnie też. Ale mnie teraz obchodzi tylko to, żeby to dojechać, bo ja chcę wiedzieć, jak tam wjechać.
No, też bym chciał.
O, lo, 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 lo.
No ja pierniczę, tego z początku nie mogę teraz zrobić, no.
Niebieskie kwiat i kolce, niebieskie kwiat i kolce. No to karamba, nie umiem.
Ja też nie.
Ten początek jest dla mnie za trudny. <laughs> Potem, nie?
Ja tak się zastanawiam, nie? <clears throat> O Jezus. Ja się tak zastanawiam.
Spawn dołącza do gry.
O, idealny początek. Idealne przejechanie przez choinki. Idealne wyhamowanie przed skokiem. Idealny skok. Zoom. Wyląduj, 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 wyląduj. No i spadłem. <laughs> Idealne to, idealne tamto, no.
Wiecie, co jest najlepsze? Zostało pół minuty, a ja nawet nie dojechałem tej mapy do końca.
No co ty nie powiesz?
No przykro mi.
A są osoby, które już to skończyły.
Dobra.
Dobra, to jest moja ostatnia szansa.
Jaki mam najlepszy czas z mapy? 17.
Albo to teraz dojadę, nie dojadę.
Jest! Jest! Jest!
A idź ty,
Który Coolphone jesteś? O, 11.
11!
46 sekund.
Ale mam dwa miejsca.
Ale dojechałem!
Tak.
Oj.
Ta mapka wygląda ładnie.
Oj.
Wygląda ładnie, ale nie jest ładna.
Pamiętajcie, żeby nie jechać środkiem, bo od razu po wyskoku macie te filary.
Widzę.
No.
Ja nie wiem, czy się ich nie przeskoczy przypadkiem.
Właśnie zobaczymy.
No właśnie nie wiem. Ja spróbujmy za pierwszym razem, albo ja pojadę bokiem. <laughs> Najwyżej będę wiedział, że da się. Finish now. Okej, nie ma checkpointów. Tak, przeskoczę je na luzie.
Tak, przeskakujemy. Wszystkie przeskakujemy.
Panie, pierwszy byłem przez sekundę.
Co?
Przeskoczyłem spawn.
A ja zrobiłem to, jestem czwarte miejsce mam. To ona gadu gadu do mnie o tej porze pisze. Pewnie szef.
Na gado, gado to jeszcze żyje?
Tak.
Wow, 9. miejsce. Przed Coolphone'em jestem.
Ja mam czwarte, ty. O, Agata do mnie napisała.
Ja zrobiłem identyczny czas jak przedtem.
Piąte miejsce mam.
Dobra, ale jak tutaj można zrobić lepszy czas?
Rozpędza się kilka razy, znaczy na tych przyspieszaczach jeździ slalomem. Wtedy dłużej na nich zostajesz, większą prędkość osiągasz.
Tak, i potem nie trafiasz w metę. <laughs>
No i to właśnie jest cały myk, żeby trafić przy okazji.
Ale gość ktoś zrobił 8 sekund 817, nie?
Okej, poprawiłem. Kurpiq ma rację.
O nie, dobra. Tak, mam rację. No słuchaj, mój czas to jest 9 sekund ponad.
Local record tutaj jest 8 sekund.
No wiem.
Tak.
Ajajaj, w metę nie trafiłem, ale miałem taki dobry czas.
No ja tutaj też spaprałem mocno. Jestem 12 teraz. Kurpiq 10.
Ja 15.
No i wywaliło mnie.
Między nami jest o 800 różnicy.
Tak?
Tak.
Idealnie, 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 idealnie.
Co?
Szóste miejsce.
Patrzcie na tawa!
Co, Bloczu?
Nie teraz.
Bloczu pierwsze miejsce ma.
What? Już drugie. O jedną setną, jedną tysięczną.
<laughs> Nice.
Ale jazda!
No, ja mam siódme miejsce. Ty.
Co?
Ale jazda!
Siódme, god damn it. Blocz, nice.
No ale teraz już tego nie poprawię bardziej.
Myślisz?
Aha.
No ja też chyba mam problem.
Wow.
Niby prosta mapa, niby wystarczy prosto jechać, nie?
No właśnie nie wystarczy prosto jechać.
Mapa. Niby prosta mapa, a trzeba jechać krzywo, nie?
No właśnie. No nie?
No.
<laughs>
Ajajaj.
Ale nadal mnie zastanawia, to ktoś zrobił 8 sekund, nie?
Jestem trzeci teraz.
Nie wiem, jak ktoś zrobił 8 sekund.
No nie, tak ładną prędkość miałem, tak ładnie mi szło.
22 miejsce, co? A wejdźcie sobie, jedźcie z jednego końca na drugi. Tak, żeby po przekonne jechać na speedzie. Na jednym i drugim.
Da?
Nie wiem, ale widziałem, że jeden koleś to zrobił i naprawdę speeda osiągnął nieziemskiego. Jestem ósmy, Bloczu.
Ej, ja mam 11 local record.
Masakra. Ty no.
Kurde, idzie mi gorzej i gorzej.
I grasz w tę grę od ilu minut? <laughs>
No czekaj. Twój odcinek miał może 20, mój ma aktualnie 9, wcześniej grałem 5 minut.
No.
Wszystko przeze mnie, bo mu powiedziałem, jak wygrać.
No. Ale Jezu, ja zostanę trzeci. Ale
No.
Nie mam pytań.
pięknie.
Ja chcę wiedzieć, ile teraz punktów dostaniesz, wiesz?
Brawo, Bloczu.
Ja chcę to wiedzieć. Ja się przedtem jarałem z ponad 200 punktów, ale ty dostaniesz to z 500 co najmniej, nie?
10 punktów. 893. <laughs>
Ja pierdolę.
O mój Boże.
<laughs>
Ja dostałem 675, ty.
O.
No.
<laughs>
Pięknie.
Nice.
Ej, ale ja mam clickbait teraz do odcinka, top 3.
Nice.
Pierwszy raz.
No.
Dziwna ta mapa.
11 local records w ogóle, to jest to, nie?
No.
To jest masakra.
No.
11 local record, tak.
To jest zbyt proste, to ja tutaj nie jadę prosto.
Nie, ta mapa jest prosta. Tu musisz po tej hopce z dirta wskoczyć na górę, zrobić kółko.
Ale chodzi o to, że nie jadę na wprost.
Ech.
Nie jadę po hopce.
Jak to nie?
A nie, dobra, po hopce, bo później jest jeszcze
Musisz. Nie ma wyjścia.
Mhm.
jeden checkpoint. Ja go zobaczyłem i myślałem, że na początku muszę sobie tam skoczyć, do tamtego checkpointa.
Tak.
Dobra, 9.
Dobra. 11, ale ja to robiłem tak na pałę, żeby zobaczyć, jak mapa leci, wiesz?
No ja też robiłem na pałę.
Już sekundę poprawiam.
Też robiłem na pałę, jestem 10, nie? I to dopiero początek, bo to zaraz walnie.
Dobra. Czwarte miejsce.
Bo to zaraz walnie jakiegoś local recordsa.
Piąte. Goddammit. No, dokładnie.
Nie, nie, tego już bym się nie spodziewał tutaj.
Dobra, które mam dziesiąte? God damn it. Wiesz, ja też niedawno kupiłem w sumie tego Trackmanię. Tak się zastanawiałem, kiedy pogramy razem.
No i widzisz, i już wiesz kiedy.
No. No.
A i tak niszczy was gościu, który dopiero co dostał tą grę.
Yep.
Właśnie się zastanawiam, żeby nie anulować transakcji jakoś. <laughs>
Pewnie by się udało. Przypadkiem kupiłem, odanulujcie, tak?
Tak. Nie temu wysłałem, to trzeba.
No.
Prezent.
Znalazłem taniej, oddajcie mi hajs. A, te 17.
Czego jestem tego 25?
Ja jestem 17.
Jestem 29.
Czytujecie.
Oczywiście. Mam speedhacka. Szybciej mi odlicza się czas. <laughs> Cześć, takiego speedhacka na szybciej odliczający się czas?
Dobry speedhack, no. Dobry speed.
A jeszcze wyobrażasz sobie walnąć tam Local Records?
A co walnąłeś?
Nie. W ogóle jest część wariatów, która jedzie to od drugiej strony.
Mhm. <clears throat>
No nie ma to chyba sensu, wiesz?
Wiesz co, aż bym spróbował.
Spróbuj, ale moim zdaniem nie ma to sensu.
No nie ma to sensu.
Nie, bo potem nie ma jak do mety skoczyć.
O.
Ja coraz gorzej jadę teraz.
Nie no. Ja też. 22 miejsce mam.
O! Poprawiłem. Ale dalej 29.
No nie wiem.
Ta górka z Dirta się starła, czy co?
<laughs>
Ale bo ja teraz mam problem wyskoczyć na tą platformę, za każdym razem zahaczam.
Ej, ale wyobrażasz sobie takie systemy zniszczeń?
Nie może być. To nie jest gra do tego, wiesz?
Im częściej jedzie... Wiem, ale...
Ty, a wiecie w ogóle, że w Trackmanii zrobili RPG?
Jak można zrobić w Trackmanii RPG?
Nie mam pojęcia, ale znalazłem mapkę RPG.
RPG?
RPG, tak. Role Playing Games.
I co, masz samochód maga?
Nie, <laughs> chyba tak, nie wiem, nie grałem.
Wiesz co, ja podejrzewam, że to jest bardziej coś w stylu roleplaya. I tam odtwarzacie auta 3, albo w ogóle robicie auta 4.
Nie, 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 nie. To jest RPG, taki RPG, RPG.
A.
Taki, co rozumiesz przez słowo RPG.
Co? Najgorzej zajechałem? Nie.
22 miejsce, najgorzej.
25. No.
Najgorzej.
I powiem ci tak, niewiele, niewiele straciłem do ciebie. 0,2, niecałe.
No, jakoś.
O Jezu, ja jestem 30.
2, 7, 2, ty masz 4, 3, 2.
Nie jestem gorszy od Loca.
No, 0,2. No, good job. Ale wiesz, jak to mówią, szczęście początkującego, nie?
No. Ile ogólnie mapek w Bloczu jedziesz?
No to jest ostatnie.
Aha.
Ale dziwna mapa.
Tak.
Wydaje się zbyt prosta, jak na to, co jest Trackmanii zazwyczaj.
I ona jest taka, no podejrzewam, techniczna mocno.
No. Pewnie tak.
Ale na pewno nie jest taka popierniczona jak z tym koszem tam, nie?
No to tak.
No, ta na rozgrzewce to była tragedia.
Off.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ops.
Coś czuję, że nie tylko ja to zrobiłem.
Nie.
Nie, nie tylko ty. O, dobra, to idzie przeskakiwać te kornery.
Dobra, na razie byle dojechać. Czemu goście w drugą stronę jadą? Co?
Właśnie nie wiem, co oni odwalają.
Co?
Bo oni myślą, że tam, że to jest jakiś sposób.
What the...
Nie, to nie jest sposób, ludzie.
No nie wiem, czy nie.
No ale jak chcesz później tam wrócić?
Fuck. Nie wiem.
Wow! Ale mi wyskoczyło. Ktoś do mnie pisze na Steamie.
W sumie dałoby się tam potem wrócić. Jest taki wyskok, żeby się tam dało potem.
Ale czemu ludzie wracają się? To mnie zastanawia. Ła, ła, ła. Dobra, byle dojechać. Szkoda czasu, ale dojadę to już. 21 sekund.
Zrobiłem to w 35 sekund.
Ty, ludzie się wracają, ale z od punktu z tego. Aha, ja wiem czemu. Bo ludzie myślą, że trzeba prosto jechać. Oni od spawna już źle jadą, wiesz?
No to właśnie o tym mówiłem na początku.
No.
Ty, ale to... Chociaż nie, no bo w sumie by tak...
Ładnie mi szło, ale się...
Nie, bo to jest jeden checkpoint, to nie. Dobra, pasuje to dojechać, nie?
No.
No. Sama końcówka tak zwaliłem. To na ostatni skok trzeba przyhamować trochę.
Aaaa! Przeskoczyłem.
Au. <laughs>
Oj, przeskoczyłem mi to mocno.
O. Ale mi nie wyszła ta szykana. Powiem ci, to jest bardzo dobra gra, bardzo wdzięczna gra do YouTube'a.
Mhm.
Dobra, przejechane.
I...
W końcu 23 sekundy. <clears throat>
No nie, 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 nie.
23? 22,55.
Mogłem pobić Coolphone'a, gdyby nie to, że mnie wybiło w głupio.
Jestem 14.
Ej, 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 ej.
31 sekund. Ale poprawiłem mocno.
Ajajaj, ale mnie wywaliło.
No ja zrypałem.
To jest banalna mapa tak naprawdę. Tylko trzeba wiedzieć, gdzie co robić.
Tylko trzeba wiedzieć gdzie.
Ale kurde, gorzej mi idzie. Może tu poprawię trochę.
A, wypadłem.
Znaczy, bo tutaj jest bardzo dużo miejsc, w których możesz sobie skrócić trasę.
Bardzo. No.
Ale to trzeba wiedzieć, gdzie są te miejsca, jak je wykorzystać.
Tak, jak wyhamować przed hopkami konkretnymi.
Dokładnie.
Jak zakręcać. Z zakręcaniem w tej grze jest czasem problem.
Dobra.
Wiesz co, jak w wielu grach.
Tak. O, mapa będzie replayowana.
Poważnie?
Tak.
Ktoś zapłacił?
Tak.
24 sekundy.
Aha.
200 planetek ktoś zapłacił.
Aaaa, tak mi fajnie szło.
No, ja mimo to będę wszystko to, ja będę to teraz kończył, więc wam ludki, którzyście ze mną byli i oglądali, dziękuję za to, żeście ze mną byli i oglądali.
Teraz tego nie zrobię chyba.
Arigato gozaimasu.
Wam, którzyście ze mną grali, dziękuję za to, żeście ze mną byli i grali. Mam nadzieję, że kiedyś to powtórzymy, bo mi się gra bardzo fajnie, tym bardziej na poprzedniej mapie to już było w ogóle epickie.
Dziękuję, dziękuję. Ja powiem tylko tyle, fart początkującego.
Dokładnie, fart początkującego.
Taki fart?
<laughs>
Na przykład też taki.
<laughs>
I cóż, pamiętajcie też, żeby zostawić ciekawy komentarz po sobie. Trzymajcie się, do zobaczenia i bam bam!
Bajo.
Pa, pa.